Witam, dzień dobry. Właśnie się obudziłem. Jedziemy sobie autobusem do mojego nowego miejsca pracy, ale nie tylko, bo będę tam też żył, spał i mieszkał generalnie. Autobus jedzie bardzo powoli, ale niebawem powinniśmy dojechać. Pełna chillera, patrzcie, jak tu jest ładnie, przyjemnie, fajnie. Wygląda na to, że jest jakieś takie popołudnie, bym powiedział. No. O! Ciebie tu nie było wcześniej. Stary. Długie podróże dają do myślenia. Odpłynąłeś dziś trochę, dzieciaku. Co? <laughs> Okej. To nowy początek, można tak powiedzieć. Czasem trzeba opuścić miejsca, które są zbyt wścibskie, zbyt ciekawe. Rozumiem. A czym się zajmujesz, dzieciaku? Byłem rzeźnikiem, właśnie przyjąłem przydrożny bar z hot dogami. Dokładnie. Rzeźnik mówisz, czyli znasz język mięsa, co? Dobrze, każdy lubi dobre jedzenie, ale legendą nie zostaje się na prostych przepisach. O. Wyglądasz na kogoś, kto zna się na finezji gotowania. Nie do końca rozumiem, ale dzięki za radę. Okej. Pogadajmy sobie z nim. Jeśli kiedykolwiek będziesz czegoś potrzebował, a na pewno będziesz, spokojnie znajdę cię. Okej, dziwne trochę. Ten ziomek jest trochę taki creepy, nie? No i dziwne, że jest jedyną osobą w autobusie w ogóle ze mną. O, już odpływam. Dobranoc? <laughs> Dobra. Spokojnie, głos wewnętrzny. Ta podróż ciągnęła się w nieskończoność. No trochę prawda, trochę prawda. Chwilę żeśmy jechali, chociaż dla mnie to był tylko moment. O, jest nasza przydrożna restauracja. Ja cię. No dobra, to mój sklep. Czas brać się do roboty. W porządku. Czyli mamy taką miejscówę. Okej. Mamy taką przyjemną bardzo miejscówkę. Dwie pary drzwi. Patrz na ten syf. Sanepid by tu zemdlał. To wygląda jak miejsce zbrodni. O, ciekawe, że coś takiego powiedział. <laughs> Rzucanie przedmiotanie, zbieranie. Dobra, okej. Mamy śmieci wyzbierać, z tego co rozumiem. Okej, tutaj jest śmietniczek, fajnie. Spoko. Szybko wszystko wyzbieramy. Później mamy też, z tego co widzę, pozamiatać brud. Tu nam prześwituje coś. A, tu jest miotła po prostu, okej. Mogę rzucać. A, okej. Trzeba troszeczkę wyżej rzucać, żeby trafić, ale to nic. Mogę sprintować, tego dużo tutaj chyba nie ma. Jak patrzę po podłodze, to dosłownie kilka rzeczy jest. Więc sobie szybko to ogarniemy. A jakbym tak rzucił przez ladę do kosza? Da radę? Da radę, ale jestem dobry. Widać od razu, że urodziłem się do tego, żeby prowadzić tą restaurację. No, mnie się podoba, mnie się podoba. Ile mam brudów? 10? Oj, nie trafiłem do kosza. Tym też nie trafiłem. A, i one wróciły na swoje miejsce po prostu. Rozumiem. To jest jakaś dziwna restauracja, w której śmieci, których nie posprzątasz, po prostu zostają, egzystują, one żyją, wracają sobie. Gdzie jest ostatni śmiecik? Halo? Halo? Ostatni śmieciku? Jest tutaj. Dobra, ciebie zaniosę.
Nieważne. <laughs> Dobra, zmieć brud. Okej, ile tych brudów jest? O, tu widziałem jeden, na pewno. Dobra, zmieciemy sobie, bo on jest taki kibelkowy brud. Oj, zamknąłem się w kiblu niechcący. Dobrze. Gdzieś tu widziałem jeszcze zielony. Pyk. Wymiociny, okej. Okej. Lepsze wymiociny niż upa. <laughs> No, bardzo mądrze to powiedziałem. Wiem, wiem, możecie mnie cytować. Dobra, to miejsce to totalna ruina, ale teraz to moja ruina. Pierwsza sprawa, trzeba je jakoś nazwać. O, okej. Słuchajcie. Ja prowadziłem już wiele biznesów, wiem, jak to nazwać, żeby klienci przychodzili. Zamknięte. Zamknięte. No, dzięki temu będziemy mieli wielu klientów. Klienci to uwielbiają, mówię wam. Dzwoni telefon, okej. Ej, co jest? Otworzyłeś sklep. Tak, dziś wszystko ogarnięte. Potrzebuję mięsa na hot dogi. Wyślij 3 kawałki po ustalonej cenie. Okej. Ceny się zmieniły. Za mniej niż 3 razy tyle, ile ustaliliśmy, nie dostaniesz. 3 razy tyle? Co? Skąd taka cena? Przecież zaufałem ci, że ogarniesz tu biznes. O, okej. Twoja sprawa. Jakbyś mógł dostać mięso gdziekolwiek indziej w okolicy i nie przychodź potem płakać. A, jesteś naprawdę podłym typem. Czyli tylko on sprzedaje mięso. Nie przeciągaj, bierzesz czy nie. Dzięki jeszcze raz, stary, serio. Okej. Czyli kupiliśmy mięso, ale 3 razy drożej niż normalnie. To nie brzmi to za dobrze. Tu mamy chyba lodówę. Ta, jest zamrażara. Położymy sobie mięso normalnie tak, cyk, cyk, cyk. Bardzo ładnie. Bardzo fajnie. Przywitaj klienta. Okej. Dzień dobry, kliencie drogi. Witam, cześć. Pięknie dziś wyglądasz. Cóż, powodzenia z ponownym otwarciem. Poprzedni właściciel robił najlepsze hot dogi w mieście. Mam nadzieję, że utrzymasz poziom. Dziękuję, proszę pana. Moim celem jest przebić smak, do którego pan przywykł. Okej. Podoba mi się to podejście. No dobra, zaskocz mnie. Okej, mam zrobić. Zmiel mięso w maszynce. Dobra, tu jest maszynka. Idziemy po mięso. Bierzemy mięsko. Mielimy to mięsko, rozumiesz? Fajnie. Tu jest kuchenka, to sobie odpalimy też. Głośno pracuje troszeczkę. Okej. Wrzucimy tu kiełbatrona, to już można wyłączyć. W sumie usmażymy wszystkie, a co mi tam? Na pewno je dzisiaj sprzedam. Tu są bułeczki, okej. Bułeczki trzeba sobie powyciągać. Bardzo fajnie, bardzo ładnie to wygląda, podoba mi się. A, tu są noże, cyk, powycinamy bułeczki. Pyk, zostawię sobie jeden nóż tutaj. Okej, ta już jest gotowa, fajnie. Ej, wszystkie są gotowe. Dobra, to wyłączmy to. Cyk, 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 fajnie. Opakowania są tu. Zabieramy jedno. Tu są tacki. A, już jestem przygotowany, rozgarnięty. I proszę. No i pięknie. Wziął sobie $7 do kasy. Super, zarobione. Bardzo, bardzo dobrze. Smacznego panu życzę, smacznego. Taki zwykły hot dog bez sosów ani niczego. Stojak na sosy tutaj jest, fajnie.
No i co? Smakowało? Chyba zadowolony. Kolejny ziomek idzie. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Chcę coś zjeść, sam nie wiem czemu. Pewnie dlatego, że jesteś głodny. Bułka to hot doga, dobra. Okej. Na szczęście już miałem przygotowane. A, nie wziąłem pudełeczka tutaj. Dobra, musi być pudełeczko. Jejku, jakich dużo nagle jest. Halo, ja pójdę po więcej mięsa. Jej. Ten jeden ziomek to był tylko tester. On poczuł, że jest pyszne i od razu zawołał kolegów. Dobra, to niech się mieli. Teraz ta, opakowanie, cyk, cyk, cyk. To na tackę. A, nie mogę tak? Mogę tak. Muszę przyjąć zamówienie od razu. Dobra, proszę, smacznego. A, daj mi coś, co mnie konkretnie zapcha. Dobra, dobra, spoko, robi się. To wyłączamy, to włączamy. Jejku, jaki już ruch jest. Typowe gastro, nie? Typowe gastro. Dobra, trzy buły. Od ciebie jeszcze nie przyjąłem zamówienia i od ciebie coś zjeść. Dobra, nie wiem czemu. No pewnie dlatego, że jesteś głodny, nie? Tak obstawiam. Pyk, pyk i pyk. Fajnie zrobione. O, to już jest gotowe. Jedno i drugie i trzecie również. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Cyk, fajnie. Opakowania. O tym trzeba pamiętać. Bardzo ważne. Musimy dbać o markę. Macie tacki, proszę bardzo. Czy te tacki do mnie wrócą w ogóle? Ja będę musiał je później pewnie pójść zabrać. Dobra, proszę. Wszyscy razem dostali. Proszę. Super. Kasa, kasa, kasa. 42 dolany zarobione. Fajnie. Jak na razie nie widzę, że ktoś przychodził, ale możemy zmienić. O, na dziś wystarczy. Pierwszy dzień mnie wykończył. Położę się i spróbuję zasnąć. Aha. Dobra, czy mój ziomeczek uznał? Ja uznałem, że jestem zmęczony. Ej, ale tu jaki tu jest bałagan. Co, ja rano będę sprzątał dopiero? Dobra, w sumie mogę rano posprzątać, co mi tam. Niech będzie. Idziemy w kimono. Idziemy w kimono, jak jestem zmęczony, to idziemy spać i damy radę, no. Ciekawe, co jutro będzie. Jak ma być tak dużo klientów, no to będę potrzebował na pewno więcej mięska. Trzeba do tego ziomka zadzwonić. To prawda drogo, ale ma ty mięso. Stary. Hej, pobudka. Mamy problem do rozwiązania. Co? Jak to stary z busa tutaj jest? A, wow! Aha, to jest taki typ gierki. To jest taki typ gierki. Jego nie było i się nagle pojawił. No, rozumiem. Dzień dobry. Idź na cmentarz. I w ogóle stary mi się... No co to za stary jest, nie? Idź na cmentarz. Co? Idź na cmentarz. O tej godzinie po co? Dowiesz się. Okej. Rozumiem. Czyli moja praca tutaj... Moja praca tutaj... O, czy on wyparował znowu. Moja praca tutaj ma jakieś podłoże. Dziwne. Czy to jest cmentarz? Co? Komisariat? Nie. Cmentarz? Nadbrzeże. Dobra, lecimy do cmentarza. Okej, jest cmentarz. Stary już na mnie czeka. Kościół i cmentarz. Dzięki za info. Co ty odwalasz, gościu? Jesteś na czas, dobrze. Co my tu robimy?
Podpowiadam ci, co masz zrobić. Nie, to już za dużo. Znajdź kogoś innego do tej roboty. Co? Obaj wiemy, jakim jesteś człowiekiem i co jesteś w stanie zrobić bez mrugnięcia okiem. A jeśli nie chcesz, żeby stało się coś złego, lepiej rób, co mówię. Jesteś chory, skąd ty <laughs> mnie w ogóle znasz? Co jest grane? Wystarczy gadania, łopata jest tam. Co? Zniknął znowu. Co jest grane w ogóle? No jest łopata. Okej. Okay. Wykop grób. Co? Pff. Co tu się odwala w ogóle? Co to się dzieje? Z drugiej strony. Okej. Z drugiej strony, skoro nie mam mięsa w normalnej cenie. Zanieś ciało do zamrażarki w sklepie. To może biegnijmy lepiej, skoro tu jest komisariat niedaleko, co? No, może lepiej? Może lepiej? Serio? To jest mój sposób na mięso w dobrej... Jeny ci, jak ty straszysz ludzi, gościu. Czemu? Spokój się. Duża maszynka do mielenia mięsa. Stary. No dalej. Jeszcze nie skończyliśmy. Ja zrobiłem to, ale więcej już nie zrobię. Nie masz wyboru. Co masz na myśli? Teraz powieś to na haku obok. Co? Ja tylko tu ukryłem, nic więcej. Jak ukryłem? Niedokończone sprawy są niebezpieczne. Zaczynają gnić i rozprzestrzeniać odór. Potem przyjeżdża policja. Aha! Skoro już zacząłeś, to żeby uniknąć większych problemów, musisz to dokończyć. Ja pierdzielę, ale chłop. To... Wow! Okej, okej. Okej. Poćwiartuj. O. Oho. Aha. Nie no, fajny. Fajny klimacik. Coś czuję, że będę miał bardzo dużo mięsa. Coś mi się wydaje, że będę miał naprawdę dużo mięsa. Szybko mi się chyba nie skończy, co? Dobra, dobra, odkładamy to. Wrzuć poćwiartowane zwłoki do dużej maszyny do mielenia mięsa. Znaczy tu. Aha! Ile wyleci? Jedno całe mięso wyleci? Jocie. Dobra, ładuj to, gościu. No worries w ogóle. Ależ wyglądasz ślicznie. Trzymaj się, pa. Oj, zielone są niektóre. Czemu? Czemu niektóre są zielone? Odłóż mięso na półkę, no ale to jest zepsute. Torba na śmieci. Co? Skąd się wzięła torba na śmieci?
Dobra. Surowe mięso. Czy tamten chłop mi sprzedał takie samo mięso? Okej. Co ja mam zrobić z tym zepsutym? Że mam wywalić je? Sen. Powinienem iść spać, tak? Dobra, idę spać. Może mi się śni to rzeczywiście. To by było nawet całkiem niezłe rozwiązanie, że mi się po prostu śniło. Okej? Chyba mi się nie śniło. Normalnie wstaje słoneczko. Okej. Nie mogę uwierzyć w to, co wydarzyło się zeszłej nocy. Jak to możliwe? Ten człowiek zna moją przeszłość, wie, przed czym uciekam. Aha, czyli to ze mną jest coś nie tak. A, otwieramy normalnie. Dobra, ja wezmę, użyję jeszcze tego mięsa normalnego. Znaczy tego, które kupiłem. Ja nie wiem, czy ono jest normalne, ale załóżmy, że jest. Nie zdążyłem na pewno posprzątać. To jest problem moim zdaniem. Siemanko. Cześć, poproszę hot doga. Już podaję. Możesz dodać musztardę? Jasne, mordo, już leci. Ja mam musztardę w ogóle? Czekajcie. Otwórz książkę telefoniczną. Zamów musztardę. Okej. A, ty jak fajnie. Sprzedawca sosów. Dobra, zamówienie. Włóż musztardę do pojemnika na sos. Ej, ale mi się to podoba. Taki system zamawiania. Bardzo prosty, szybki, przyjemny. Dodaj musztardę do hot doga, podaj klientowi. Dobra, dobra, spoko. Spoko, drogi kliencie, już tutaj smażymy kiełbaski. Bardzo smaczne. Bardzo spoko. Ja to zrobię od razu 3, no nie? Wiadomo. Nie ma co się opierdzielać. Tak jest szybciej. Przyjemniej. Tam to się jeszcze smaży. Pełna chillera. Tylko kończą mi się te. Dobra. Cyk. Musztarda. Pyk. O, mogę sobie tu odłożyć? Mogę. No i fajnie. Tacki też mi się kończą. Co jest grane? Dobra. 7 dolców, ej, z musztardą to chyba droższy powinien być. Ja się przejdę tutaj, pozbieram śmieci. Chociaż trochę, póki nie ma jeszcze klientów. Bo wiecie. Trzeba dbać też o czystość. Oni tu zostawiają. No, już idzie kolejny klient. No dobra. Znaczy klientka. Ciekawe, jeszcze Mona będzie chciała hot doga. Są halal? Nie ma wieprzowiny w naszym mieście. Okej. Rób hot doga, mordo. Dobrze, proszę, proszę, to twój hot dog, mordeczko. Cześć, jak robisz swoje hot dogi? Masz sprawne ręce? Wprawne. Tak jak chcesz, mogę zrobić jednego od razu. Dobra. Dobra, zobaczymy, co potrafisz. Okej, on też nie chce żadnych sosów. Żadnego sosiwa, wariacie? Bo mi się tacki zaraz skończą. Nie wiem, czy to dobrze. Zamówienie wymaga sosu. A, okej, czyli na zamówieniu mi dopiero podaje, a nie w dialogu, rozumiem. Jejku, znowu pełno ludzi. Włączaj maszynkę. Szybko. Oj, oj, niestety muszę teraz skorzystać z tego innego mięsa. A mogę wziąć zepsute? <laughs> Może lepiej nie. Dobra, póki nie muszę, to nie będę brał zepsutego, okej?
Dobra, ja wiem, że potrzebuję więcej, bo wychodzą tylko 3 parówy z jednego mięsa. Tych ziomków było chyba czwórka, co? Ta, nawet piątka już. Dobra. Zamykamy tutaj. To odpalamy. Działamy. Działamy. 4, 5. Już jest ich szóstka, siódemka nawet. Halo! Za dużo was jest. Kurde, bułki też mi się kończą. Ajajaj, niedobrze. Już leci hot dog. Tak. I hot dog. Dobra, pieniądze muszę zabierać, bo jeszcze mi zabiorą, dopiero by było. To już usmażone? Usmażone. Okej. Teraz tak, to cyk, cyk, cyk. Fajnie. Możemy sobie to odłożyć. Z czym ty chcesz tego hot doga? Z musztardą, dobra. Okej, tacki się skończyły. To jest duży problem. Bardzo duży problem. Nie wiem, czy ja mam je kupować. Mam nadzieję, że nie. Dobra, ty z czym chcesz? Też z musztardą. Dobra. Nie ma problemu, mordeczko. Nie ma problemu. Pluśniemy musztardy na tackę i wszystko się zgadza. Dobra. Proszę. Ty z czym chcesz? Też chcesz z musztardą. Dobra. To również nie ma problemu. Szybko przyjęte zamówienie, fajnie, tacka. A, te tacki są jeszcze... Nie no, dużo ich jest, dobra. To git. To git w takim razie. Za to nie git, bo mi się kończą mi się te papierki, nie? Dobra, z czym ty chcesz? Po prostu bułka do hot doga. Okej, czyli po prostu chcę bułę i hot dog. Nie mam więcej bułek, muszę zamówić. Halo? Poproszę bułki. Aha, rzeźnik. Tu są bułki, dobra. Zamów, mogłem od razu zamówić też te papiery. No nic. Mniejsza, damy radę. Damy radę na chillu, dzień dobry. Dobra, wpakujmy tutaj dużo chlebków. Spoko. Już robię. Już robię, spokojnie. A, opakowanie się właśnie skończyło. Tacki mi się nie powinny kończyć, kurde. Powinienem je móc zbierać po prostu. Dobra, przyjmijmy jeszcze zamówienie, okej. Z musztardą tutaj. Dobra. W porządku. Strasznie dużo roboty mam nagle. A, musztarda się już skończyła. No to nieźle. No to nieźle. To muszę i musztardę zamówić. Zapakowany. Musztardę i papier muszę zamówić. Strasznie dużo rzeczy, nie? Dobra, papierki i musztarda. Dobra, zamów. Strasznie, strasznie dużo pieniędzy.
No. Jacie, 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 jacie. Dobra, to zamykamy. Pakujemy tu. A, to tak po jednym. Fajnie, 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 fajnie. Naprawdę, naprawdę fajnie. Trzymaj. Dobra. Czemu ty przyszedłeś bez koszulki? Jestem dziś wykończony. Potrzebuję czegoś na szybko. Dobra. Po prostu hot dog. Dobra, to rzeczywiście będzie na szybko, bo nie trzeba musztardy lać. No niestety trzeba to wszystko zapakować. Nadal. Okej, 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 proszę. Dobra, i skończyło się mięso. Lecimy po kolejny kawałek. No i to już jest ostatni kawałek świeżego mięsa. Oni nie wiedzą, że jedzą ludzinę, ale to nie przejmujmy się tym wcale. Nie ma czym się przejmować. To do kosza, to odpalamy już. Proszę, to wyłączamy. No i tak trzeba żyć, nie? Tak trzeba żyć. W czym mogę pomóc? Dobra, szybka przerwa na lunch. Oczywiście, że z musztardą. Dobra. I ten też z musztardą. Dobra, dwie buły. Dwa chlebki. Super. To już mogę wyłączyć. Jeden się nawet nie usmażył. Fajnie. To spoko. Dwa papierki. Cyk i cyk. Skończyły się tacki. Nie, no bez żartów, no. Jacie, jacie. Oni zjadają te teczki? <laughs> No, te teczki, tacki? Okej. Ryneczek, pyk, zamówienie. Wszystko mi się wyprzedało, nie? No, ale to trzeba będzie o to dbać sobie, kurde. Okej, tu będzie już do pełna, fajnie. Szkoda, że tacek nie mogę po prostu brać ze stołu i tyle. Byłoby... A, musztardy. I tutaj też. Pyk. I pyk. Proszę, dzięki, dzięki. Ile mam dolarów? 90. Dobra, jak oni jedzą, to ja się wezmę za sprzątanie. Jeju, dobrze by było mieć przenośny śmietnik, nie? Naprawdę fajnie by było taki mieć. Przecież mam wrażenie, że mam ważniejsze zmartwienia na głowie, ale no śmietnik dobrze by było mieć. Nie wiem, czy oni w ogóle zwracają na to uwagę, że jest bałagan. Co jest? Halo! Co się stało? Policja! Byłeś tu zeszłej nocy, wiemy wszystko. Nie ma ucieczki, poddać. Co? Ej! Demo kończy się tutaj, a w pełnej wersji czekają na ciebie nowe funkcje. Jeśli ci się spodobało, nie zapomnij dodać nas do listy życzeń. Okej. Mi się bardzo podobało, ale czemu tak mało? Ja chcę więcej. Meat Grinder demo. O, szkoda, że takie krótkie. Ale to tyle w tej dzisiejszej pracy. Trzymajcie się. Cześć, cześć, pa, pa.